Problemu na rynku spożywczym.
Witam Państwa, ja nazywam się Paweł Pańczyk, a moim gościem jest dzisiaj pan Norbert Kaczmarczyk, pełnomocnik rządu do spraw przetwórstwa i rozwoju rynków rolnych.
Niemniej już widzimy, tak jak przy problemie z pandemią, od takiej ostrożności
Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, witam państwa serdecznie.
do świadomości odnośnie zdrowego odżywiania, chęć zadbania o swoje takie zdrowie psychiczne,
Jak długo jeszcze będziemy odczuwać skutki wojny w Ukrainie na polskim rynku produktów spożywczych?
Tak naprawdę to jest kilka aspektów tej rozmowy, bo przede wszystkim trzeba podkreślić to, o czym mówimy od kilku tygodni, że Polska jest bezpieczna, jeżeli chodzi o żywność. Jesteśmy eksporterem netto. Eksportowaliśmy w zeszłym roku za ponad trzydzieści siedem miliardów euro. W tym roku ten eksport spada, ale spada z tego powodu, że Europa budzi się, Europa widzi, że sytuacja wojenna wymaga pewnych ruchów. W Polsce również ten eksport w przypadku zbóż chociażby spadł, bo w zeszłym roku o tej porze mieliśmy wyeksportowane już ponad milion ton zbóż. W tym roku jest to około stu tysięcy ton. Okazuje się, że Europa reaguje na ten rynek, natomiast widzimy różnicę w sklepach. Jesteśmy bezpieczni żywnościowo, nie będzie w Polsce głodu, natomiast odczuwamy to w portfelach. W tych portfelach będziemy to odczuwać do momentu, dopóki Europa nie postawi stanowczego, nie postawi stanowiska, które będzie jednoznacznie potępiać agresję Rosji na Ukrainę. Mówię tutaj o Niemcach, które muszą pokazać jednoznaczne stanowisko, odciąć się od współpracy z Rosją, bo jak najszybsze uwolnienie Ukrainy, jak najszybsze wybawienie tego państwa, to również bezpieczeństwo żywnościowe nie tylko dla Polski, ale również dla Afryki, dla całego świata, bo przecież to jest ten spichlerz Europy. Jeżeli on będzie bezpieczny, to Europa będzie bezpieczna i również w sklepach te łańcuchy dostaw, które są zaburzone, będą unormowane. Dzięki temu będziemy mogli wrócić do normalności, również normalności cenowej.
Mhm.
Sytuacja jest trudna, ale myślę, że nie, nie, nie dotknie to bardzo polski rynek.
Jak ważny i jaki wpływ ma na rolnictwo polskie bezpieczeństwo białkowe?
Bezpieczeństwo białkowe to jest bardzo istotny temat związany z przede wszystkim paszą, bo jako posłowie również podpisujemy moratorium co dwa lata, czyli sprowadzanie, import soi genetycznie modyfikowanej ze Stanów Zjednoczonych, z Ameryki Północnej, z Ameryki Południowej, co prowadzi do tego, że brakuje cały czas tej paszy, chociażby dla drobiu i przez to mamy problem białkowy.
Tutaj ja pozostać w Ukrainie wywołanie do odpowiedzi, więc muszę Ciebie zapytać. Rzeczywiście mówi się o tym, że te rosnące zdrowe przełożą się na rosnące ceny pasz i to ma rosnąć w postaci wysokich cen mięsa. Niektórzy upatrują w tym jakiejś szansy na rośliny wzrastające mięsa. Gdzie ta konkurencyjność cenowa wreszcie wzrośnie.
Jako Ministerstwo Rolnictwa, jako polski parlament promujemy zespoły białkowe w parlamencie, które mają zachęcić rolników do uprawy tej rośliny.
Czy ty byś podobną przyszłość prognozował? Tutaj myślę też w kontekst drobiu, tego, jest mięsa czy
Jakie są plusy? Plusy są takie, że dużo mniejsze nawożenie azotowe, wyższe plony później w kolejnych latach jest doskonałym przedplonem dla pszenicy, dobre finansowo gratyfikacje, można naprawdę na wyższym poziomie gospodarstwo prowadzić niż na przykład gospodarstwo, które jest skupione na kukurydzy czy pszenicy. Jednocześnie można stosować naprzemienne uproszczone uprawy, czyli na przykład uprawę bezorkową jako przedplon przed pszenicą. Jednocześnie dzięki temu ten deficyt nawozowy jest tutaj zniwelowany. Rolnicy nie wydają tyle pieniędzy.
Natomiast mogą dobrze na tej soi zarobić. Co za tym idzie, wyższe dopłaty, a jednocześnie paszarnie, kurniki mają nasze rodzime białko non G M O, które jest produkowane z naszych nasion. Dzięki temu uzyskujemy bezpieczeństwo białkowe, krótkie łańcuchy dostaw, bezpieczeństwo paszowe i bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o produkcję drobiu. To jest niesamowicie istotne, dlatego jest to szansa. Zachęcam do tego, bo tylko dwadzieścia, trochę ponad dwadzieścia tysięcy hektarów soi w Polsce to jest za mało. Musimy prowadzić do bezpieczeństwa białkowego. Marzy mi się to ze względu również na wynik ekonomiczny rolników, również hodowców. To zabezpiecza bardzo wiele elementów, a przede wszystkim zabezpiecza dzięki temu portfel konsumenta, który w sklepie będzie mógł kupić tą żywność taniej, bo nie będzie takich wysokich, wysokich kosztów produkcji. To wszystko ma nas doprowadzić do obniżenia cen w sklepach dla obywatela, który konsumuje żywność.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.